Buongiorno a tutti, dzień dobry wszystkim. Witamy ponownie Neapol w garnku. Dzisiaj wykonamy nowy przepis, a mianowicie makaron paccheri z miecznikiem i bakłażanami. Dzisiaj mam pomocnika, bo Michele ma wolne i pomoże mi gotować. Do dzieła!
Buongiorno, con mia moglie stamattina prepareremo, come già detto, paccheri, melanzane e pesce spada. Iniziamo i preparativi.
Do naszego przepisu są potrzebne następujące składniki. Krótki makaron, miecznik, pomidory koktajlowe, bakłażan, ząbek czosnku, sól, białe wytrawne wino, pietruszka, olej z oliwek, olej do smażenia. Jako pierwszą czynność przygotujemy bakłażany. Odklejamy końcówki, następnie kroimy na małe kawałki w kostkę. Wkładamy do durszlaka, przysypujemy solą, przyciskamy ciężarkiem i odstawiamy na pół godziny. Bakłażany przelewamy wodą i odsączamy dobrze na ściereczce kuchennej. Wlewamy olej do smażenia i smażymy nasze bakłażany,
Li friggiamo in abbondante olio.
aż się zarumienią.
Bisogna trasferire le melanzane sulla carta per fritti, senza sporcare, altrimenti mia moglie si arrabbia.
Odsączamy, wykładamy na talerz i odsączamy. I odkładamy na bok. Następnie bierzemy miecznik i też kroimy w kostkę.
Un filo di olio,
Na patelnię wlewamy olej z oliwek, następnie ząbek czosnku, wyjmujemy czosnek i wrzucamy.
aglio, togliamo l'aglio, versiamo il pesce spada. Prendiamo il vino bianco freddo,
Wino do miecznika, nie do buzi. Następnie wlewamy pół szklanki białego wina. Czekamy kilka minut, aby się wyparował alkohol.
A fiamma forte facciamo evaporare il vino e poi il tutto poi lo mettiamo nella terrina con il coperchio, in modo che il vapore lo mantiene morbido.
Podsmażony miecznik wyjmujemy do miseczki, aby się nie wysuszył.
Chiudiamo con il tappo.
Pomidorki kroimy na połowę i wrzucamy do patelni. Podsmażamy kilka minut.
Nel frattempo mettiamo l'acqua a bollire per buttare i paccheri.
Do garnka wlewamy wodę i y, gotujemy. Kiedy woda będzie gotowała się,
Saliamo l'acqua per la pasta.
solimy wodę na makaron. Kiedy sos y, pomidorowy będzie już y, gotowy.
Iniziamo ad assemblare pomodorini, melanzane che abbiamo fatto raffreddare.
A teraz wszystko razem łączymy. Pomidory, usmażone bakłażany.
Ricordiamoci di conservare un po' di acqua di cottura della pasta per poter amalgamare bene la pasta con il sugo.
Zachowamy też wodę z makaronu, bo później dodamy ją do sosu, aby to wszystko ładnie powstało, taki ładny sosik.
Aggiungiamo il pesce spada.
Dodajemy miecznik, wcześniej usmażony.
Iniziamo a salare un po' di sugo.
Dodajemy trochę soli.
Il prezzemolo o in napoletano petrosino
Dodajemy pietruszkę, natkę pietruszki. Po napolitańsku nazywa się petrosino.
e lo trasferiamo.
Ten rodzaj pasty, makaronu, nazywa się paccheri.
In napoletano i paccheri sono anche questi. Oh!
<laughs> Po napoletańsku paccheri to też no, strzał <laughs> z lewej ręki.
Adesso la pasta, i paccheri. Allora, la cottura è pronta, il sugo continua a bollire leggermente. Trasferiamo la pasta nel sughetto, facendo attenzione a non buttare l'acqua di cottura.
Odcedzamy makaron i wrzucamy do patelni z naszym sosem. Nie wylewamy wody z makaronu, bo tam będzie potrzebna do dodania do sosu.
Amalgamiamo e saltiamo.
Dodajemy trochę wody z makaronu.
Aggiungiamo il prezzemolo. Ok, è pronto. Ecco a voi i paccheri, melanzane e pesce spada. Adesso impiattiamo.
Nasze danie jest gotowe, no i teraz musimy je spróbować.
Ora l'ho portato ad assaggiare a Dana, vediamo cosa dice. Buon appetito!
Smacznego! Prezentuje się wyśmienicie, coś pysznego. Prosto z Sycylii. Przy dobrym kieliszku białego wina.
Cin cin!
Smacznego!
Se anche questo piatto vi è piaciuto,
Zapiszcie się na naszą stronę Neapol w garnku na YouTubie i nas obserwujcie. Odstawiamy na kilka minut, aby nie, aby został miękki. Zostawiamy na kilka minut. No co, do patelni wrzucamy nasze podsmażony miecznik. No i do sosu dodajemy też nasze usmażone bakłażany. Wszystko mieszamy. Do sosu dodajemy też nasze usmażone wcześniej yy, miecznik. Do sosu dodajemy nawet... <laughs> Nie. Na koniec odcedzamy... Yy, Na koniec od, od na koniec...
in napoletano i paccheri sono pure questi. E mo quando pure sto pacchero? In napoletano i paccheri sono pure questi. Ah, e via. Non è il caso aggiungere del vino, però a berlo non è male.
Bevi, bevi. Pi, pi.
Baby, baby, come baby, baby, come baby, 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 baby. Ok, siamo pronti. Ecco, paccheri, melanzane e come cazzo si chiama?
Miecznik.
<laughs> Ok, siamo pronti. Ecco i paccheri. Ah dai, guarda con me. Impiattando, adesso impiattando, adesso impiattando.
Jak fajnie, ale hmm, pychota. Michele, kiedy zaprowadzisz, kiedy zawieziesz mnie na, na Sycylię?
Oh, così bella a Napoli. Capri, Ischia. Eh. Se anche questo piatto vi è piaciuto,
Śledźcie.
eh, <laughs>
Ma devo tradurre o devo continuare?
se anche questo piatto vi è piaciuto, ma questa camera può fare un po' meglio.
Śledźcie, śledźcie.